Witam, dzisiaj przybliżę temat Erteli i Lyr, czyli pentagramów, o co chodzi, jak mieć punisha, na czym to wszystko polega. Więc podstawowym naszym, naszą pentą na killera jest Lyra, która będzie wymagana w ogóle do dalszej gry. Wyżej niż Ferea czy Nyx będzie problem stać po prostu bez Lyry i bez punisha. I na czym to wszystko polega? Polega to na tym, że jak kupimy Lyrę, to ona ma trzy opcje. Elemental Critical Damage Rate pięć procent, to musimy mieć przynajmniej Blessing rank jeden siódmego poziomu. Co to znaczy? Że ten Blessing musi mieć przynajmniej pierwszą opcję rank jeden na plus siedem, żeby nam odblokowało te pięć procent damage rate'a criticala. Druga opcja, Elemental Critical Damage Rate dziesięć procent, wymagany jest Angel, Ertel przynajmniej rank dwa, level trzy, czyli musimy mieć przynajmniej rank drugi Ertela. Opcja trzecia, Elemental Critical Damage Rate dwadzieścia pięć procent. I tutaj jest wymagany i Angel, i Blessing rank trzeci, poziom zero, czyli R T Angel i Blessing musi być przynajmniej na siedem siedem zero. Rank jeden musi być przynajmniej na opcja plus siedem, rank dwa przynajmniej na opcja plus siedem i rank trzy przynajmniej na opcja plus zero, żeby nam odblokowało w ogóle te opcje trzy, które są wymagane do zadawania criticala, tak zwanego punisha. Teraz druga zależność, żeby nam ten punish w ogóle działał. Żeby nam to w ogóle działało, musimy dobrać odpowiednio R T L. Dla Fire są to R T L Fire versus Dark, gdzie widzimy w rank dwa opcję Target Darkness. To są właściwe R T L dla R T L Fire, dla Fire Elementa. Najlepiej mieć dziewięć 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 i wszystkie, żeby były z opcją Darkness w rank dw-, drugim. Jak widzimy, ja mam jeden R T L siedem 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 i także Punish wchodzi na spocie bez problemu. Nie ma to żadnych problemów. To jest A D L, więc on ma mało elemental damage'a.
Tutaj mam dziesięć dziewięć siedem i tutaj jest ważny Ertel. Ertel Radiance. W pierwszej opcji mamy Damage trzy. A D L, który ma mały elemental damage, ponieważ na D L-u Strength dodaje elemental damage'a, więc pod Strength D L można by było dobrać Radiance wtedy Def, ale zazwyczaj się wybiera Radiance z damage'em, żeby nie było problemu z osiągnięciem tego punisha. Druga opcja w Radiance'ie, jaka nas interesuje, to jest Absorb Life. Czyli mamy trzydzieści procent szansy, że dziesięć procent obrażeń wróci jako zdrowie do nas. I trzecia opcja, najważniejsza, to jest Punish. trzydzieści procent szansy, że szesnaście procent, że zadamy szesnaście procent życia potwora, jak wystąpi critical. Z czego wynika critical? Critical wynika z tych opcji. pięć procent, dziesięć procent, dwadzieścia pięć procent. Razem mamy czterdzieści procent szansy na criticala. I to taki zestaw daje nam punish na Darkness Moba. Co do innych R T L, to będzie inna zależność. Spójrzmy sobie, jakie R T L są właściwe. Earth R T L. Jak widzimy, Earth R T L ma w drugiej opcji przeciwko Water, czyli wszystkie R T L dobieramy przeciwko Water. Po czym możemy to poznać? Najlepiej poznać nam to po lyrze, bo jak weźmiemy Lyra, piszemy sobie, to jak weźmiemy Lyrę, to widzimy, przeciwko czemu ma dana Lyra bonusy. Tu mamy Wind Lyrę, widzimy, że jest Earth Target Elemental Attack Increase by dwieście trzydzieści, czyli Lyra Wind działa najlepiej przeciwko Earth, więc dobieramy wszystkie R T L Wind V S Earth, co jest w drugiej opcji R T L-a. Do Darkness dobieramy Windy, jak widzimy. Do Earthów dobieramy Watery. Co tu dalej? I wyglądałoby to właśnie w ten sposób, że po lyrze możemy zobaczyć, do czego dodaję bonus ataku i defa i dobieramy takie same R T L, żeby w drugiej opcji R T L miał takie same żywioł, jak nasza Lyra ma bonus Darkness i w drugiej opcji R T L mają Darkness. I wtedy nam to zapewni, że na pewno przeciwnym, gdzie ma bonus nasza penta, że penta ma, tak jak Firem ma bonus do Darknessa, to na pewno będziemy mieli punish, jeśli dobierzemy odpowiednio to wszystkie R T L i odpowiednio do Lyry.
Mam nadzieję, że w miarę jasno to wytłumaczyłem, bo to jest dość ciężki i skomplikowany temat do wyjaśnienia. Ale macie tutaj na wzór pokazane na filmie, jak ja mam to dobrane, też widać, że to nie jest nawet podbite, a ten punish występuje. Tylko jest kwestia dobrania dobrze tych elementów.